Siema, siemanko, a to ja, Sweet Zuza. A dzisiaj lecimy z pięćdziesiątym czwartym odcineczkiem, a będzie to vlog wiosenny. A więc zaczynajmy. Ogólnie znalazłam sobie tutaj takie super miejsce. Aha, jestem teraz ogólnie w takiej klatce. To jest naprawdę mega super, jest tu ślicznie, mogę sobie porobić tak zwane zdjęcia na Insta. Naprawdę mega ładne miejsce. Myślę, że opłaca się to nagrywać, ponieważ tutaj jak wszędzie wszystko na wiosnę zaczyna kwitnąć. Fuh. I jest tu po prostu ślicznie. Tak teraz powiedzą w komentarzu, tak kochasz te kwiaty, je niszczysz, zrywasz, depczesz i tak dalej. No sorry. Taka jestem. Dzisiaj odpowiem na jedno pytanie. Pytanie tygodnia w zasadzie. Pytanie tygodnia. Pytanie, które często zostaje zadawane nawet na mediach społecznościowych. Pytanie, kim jest dla ciebie Roxana? Siostrą czy przyjaciółką? Chciałam na to odpowiedzieć już wcześniej, ale dostałam aż cztery lub pięć takich samych pytań. A więc, Roxana jest moją B F F, przyjaciółką. Spotykam się z nową przyjaciółką. Spotkam się z koleżanką szesnastego maja, ale to nic nie znaczy, bo Roxana jest po prostu moją przyjaciółką, nie jest ona moją siostrą i w sumie to się cieszę, bez obrazu dla niej. Ale chodzi o to, że po prostu, no, rodzeństwo, nie oszukujmy się, bardziej się kłóci niż przyjaciółki. E, przynajmniej tak myślę, że tak by było. Ona raz rozumie, dwie, e, mnie, dwa. Dwa, zawsze mi wysłucha, trzy. Nie żartuję. Trzy, no jest miłą osobą, cztery lubię ją, pięć kocham ją jak siostrę. Teraz to ja tak ogólnie nie wiem, czy hmm, jesteś w tym pięknym jakże miejscu. Czy iść na taki jakby daszek? Mogę tak to nazwać? Chciałam powiedzieć, że to nie jest mój wymysł, bo to jest naprawdę mega ślicznie. Kwiatki tutaj praktycznie wszędzie rosną naokoło. Wow, jakie śliczne, o Boże. Tutaj kwitną dopiero, więc nie widać, ale tutaj jeszcze kwitną, tak, ta reklamówka też kwitnie. Tak, tak. Boże, przepraszam. Ale znalazłam już kwiatki, które zakwitły. I właśnie idę do nich. Nie będę ich zerwała, niech kwitną sobie dalej. Ale znalazłam takie piękne fioletowe. Tutaj nie wiem, czy je widać, ale tak. Dobra, zerwałam jednego, przepraszam, ale chciałam wam pokazać. Tylko nie zerwę, niech kwitną. Zerwałam, przepraszam. Tak one wyglądają. Teraz myślę, że bardziej widać. Zastanawiam się, czy ich naprawdę nie zerwać, bo są mega śliczne. Ale dobra, już tego nie zrobię, niech sobie kwitną. Um, I dzisiaj jak byłam w szkole, ustaliłam sobie takie coś, że jeżeli dzisiaj będę nagrywała vloga, to mam w portfelu taki szmaragd, yy, kamyczek. Zaraz wam go pokażę, Roxanie na pewno powinien się skojarzyć. A więc o taki kamyczek chodzi. Roxana powinna wiedzieć o jaki. Coś nie wiem, czy wie.
Taki właśnie błękitny kamyczek. No, przeszukałam cały dom i pamiętam, jak na przedszkolu, Roxana, nie wiem, czy ty kojarzysz, razem z Kariną, o ile Karina mnie ogląda. E, kiedyś na przedszkolu, o ile pamiętacie, szukałyśmy tam kota czy coś w tym stylu i pod jakimś krzakiem znalazłyśmy taki szmaragdzik, kamyczek. Yy, bądź czy tak, czy nie, były w różnych kolorach, fioletowy, tam niebieski, różowy i tak dalej. Ja gdy po prostu przeszukiwałam dom Roxana, to znalazłam taki jeden kamyczek. E, i w sumie nie tylko jeden, ponieważ trzy. Tutaj kolejne, ajdź, jeden zielony, drugi taki błękitny, szmaragdowy, tak czy jak. Więc postanowiłam, że zakopię ten większy, największy, nie wiem, czy on jest największy. Jeden z większych, po prostu ten niebieski. I codziennie po prostu będę tak lekko przychodzić, włożę go w jedno miejsce i po prostu dzień w dzień będę przychodziła i patrzyła się, czy nikt go nie wziął, czy on nadal tam leży. Mam dwa faworyzujące miejsca dla tego kryształka. Jedno to jest tutaj pod tym drzewem, drugie to jest dla tego szmaragdzika, kamyczka tam przy kwiatkach. W sumie nie jestem jakoś tak mm, za bardzo przekonana. Chociaż tak troszkę tak myślę, no ale... Może ja po prostu dopiero zakopię ten szmaragdzik, jak wy zdecydujecie, gdzie mam go zakopać, ponieważ ja nie mam bladego pojęcia. No. Więc może na razie się z tym powstrzymam, ale dziś pod tym odcineczkiem możecie mi napisać, gdzie mam go zakopać, pod drzewem czy koło kwiatków. Zakopać, położyć. Tutaj jest taki piękny piesek, zaraz wam go pokażę. Tam chodzi. A, troszkę wam go nie zdążyłam pokazać, ponieważ ta dziewczyna za szybko odeszła. Ogólnie dzisiaj siedzę na skałce, gdzie wcześniej zwalałam Anastazję, więc... Tam szedł ten kabanosik. Taki długi kabanosik. Długi jak przycisk subskrybuj, więc klikajcie tam na dole i dzwoneczek, ponieważ warto. Łapeczka w górę, komentarz, do którego przypinam serducho. I pamiętajcie, że najmilszy komentarz ląduje jako pierwszy przypięty przeze mnie. Gdybym nagrywała inaczej, to bym wam go pokazała. Jest taka słodziutka ciągówka. Taki po prostu słodki i długi kabanosek. To by było na tyle, tylko zaraz jeszcze wbiję do sklepu po jakąś rogalika czy coś. Oh my god, ja nie mam schizy. Naprawdę nie mam schizy. Przed chwilą ta dziewczyna, co szła z psem, nie uwierzycie, o Boże. Miałam już kończyć, ale muszę wam po prostu o tym powiedzieć. Boże, ta dziewczyna, co szła z psem, nic się okropnego nie stało. Chodzi o to. Tam zapytała się, czy chcę pogłaskać jej pieska. Powiedziałam, że nie, dziękuję. A ta dziewczyna do mnie pytanie. Ej, nagrywasz na YouTube'a? Odpowiedziałam, że tak. Czemu pyta? A ona powiedziała, że nie dość, że mnie zauważyła z balkonu, jak chodzę tam nagrywam. Psiu, psi, psiu, psi.
To jeszcze powiedziała. Czy to ja, Sweet Zuza? Powiedziałam, tak, oczywiście, ale o co chodzi? Byłam po prostu przerażona. Ona na to, że pyta się z ciekawości, ponieważ zauważyła jak z balkonu, jak nagrywam na YouTube'a. I ja subskrybuje mnie. Pierwsza się spotkałam z osobą z Gdańska, która mnie subskrybuje i spotkała na ulicy. Nie była to osoba w moim wieku, była to mała dziewczynka z pieskiem, ale wow, miło! Więc nie dość, że raz mega miło mi się zrobiło, a dwa, no rozpoznała mnie i to jest takie urocze, ponieważ no mega miło mi się zrobiło. Ale w sumie to by było na tyle. Jeżeli chcecie dłuższą historię ze spotkania tej fanki, mogę tak to ująć. Było to mega miło, jeszcze raz powtarzam. Jeżeli chcecie true story, my story, story time ze spotkania tej fanki, jak to się stało, to zostawcie jedenaście łapek w górę, dziesięć łapek w górę do szkoły i lecimy. A ja się z wami żegnam, pa!